Są takie momenty w historii każdego kraju, że trzeba ogarnąć się po zdarzeniach, które wstrząsają często scenami politycznymi, stanąć twardo na ziemi, powstrzymać emocje i na nowo ruszyć do, i z takim impetem i wiarą we własne siły do, do, do roboty, do pracy. I to temu często towarzyszą konieczne zmiany także personalne.
Donald Tusk ogłosił rekonstrukcję rządu. Jak podkreślił, to nie tylko zmiana personalna, ale polityczny reset po wyborach prezydenckich, które jego zdaniem dowiodły, że Polska jest głęboko podzielona.
Ja zdaję sobie sprawę, że wszyscy Polacy myślą o Polsce bezpiecznej. I mówimy tu zarówno o tym zagrożeniu zewnętrznym wynikającym z wojny, agresji rosyjskiej na Ukrainę i o bezpieczeństwie wewnętrznym. Chcę bardzo wyraźnie, wyraźnie podkreślić, ten rząd będzie koncentrował się na zapewnieniu bezpieczeństwa w sposób odważny, kreatywny, we współpracy z sojusznikami, zarówno jeśli chodzi o naszą granicę wschodnią, jeśli chodzi o przygotowanie do ewentualnych agresywnych poczynań naszych wschodnich sąsiadów. I będziemy także bezwzględnie działali na rzecz ładu i porządku w naszych granicach, w Polsce.
Nowemu rozdaniu mają przyświecać trzy filary: porządek, bezpieczeństwo i przyszłość.
To są te trzy kryteria, które dzisiaj powinny rozstrzygać o doborze ludzi, o pracach rządu i które są, które potrzebują bez wątpienia determinacji i takiego, takiej wielkiej wiary, wielkiego przekonania do tego, że to, co robimy, ma sens i że to, co robimy, będzie zaakceptowane także przez Polki i Polaków.
Według premiera zagrożenia są dwa, a jedno z nich to geopolityczne niebezpieczeństwo ze strony Rosji.
To zagrożenie ma dwie twarze. Tą twarz zagraniczną, to jest twarz Putina czy Łukaszenki, ale to jest też twarz tych, którzy w Polsce z tego powodu chcą zdestabilizować i jakby rozwalić pa- państwo polskie, korzystając z tych możliwości. I dlatego także niektóre nominacje, parę słów za chwilę o tym powiem, służą także temu, aby nie tylko wzmocnić ochronę polskiej granicy, polskiego terytorium, aby budować potęgę polskiego oręża w taki sposób, aby nikomu nie przyszło do głowy Polski zaatakować. Od tego jest także ten rząd. Ale równocześnie ten rząd będzie przywracał ład, porządek, taką oczywistą hierarchię. Państwo jest od tego, żeby, żeby zapewnić porządek i bezpieczeństwo obywatelom i będziemy eliminować z całą bezwzględnością to wszystko, co jest takim wewnętrznym sabotażem, wewnętrzną agresją wobec wobec państwa polskiego.
Premier podkreślił, że wybory prezydenckie były tylko początkiem nowego etapu politycznej konfrontacji, a jego nowy rząd to, jak sam ich nazwał, komandosi, gotowi do działania w trudnych warunkach.
Uwierzcie w, na nowo w Polskę, nawet jeśli czasami dopada was wątpienie. I uwierzcie w tych ludzi. Oni naprawdę... To jest trochę, jak wiecie, zespół taki komandosów. To znaczy, oni naprawdę wiedzą, jakiego zadania się podjęli, jakie towarzyszą ryzyka i bez wahania te, te, te ryzyka podjęli. I za to z góry dziękuję, chociaż to jest ten pierwszy, ten pierwszy test, ten pierwszy egzamin zdaliście bardzo dobrze. To znaczy nikt się nie zastanawiał dłużej niż minutę. Więc za to dziękuję wszystkim. Jeszcze raz dziękuję, którzy do tej pory ze mną współpracowali. Ministr, panie i panów ministrów weteranów, nie, czyli tych, którzy będą kontynuowali swoje działania. Proszę o duże serca dla debiutantów. Macie im pomagać, nie, nie, nie konkurować. Na pewno stworzymy taki team, taki zespół, który pokaże, że tylko drużynowa gra zbuduje zaufanie. Większe niż do tej pory zaufanie.
W ramach rekonstrukcji w rządzie pozostaje dwudziestu jeden ministrów konstytucyjnych. Pojawił się jeden zupełnie nowy resort, Ministerstwo Energii, którym pokieruje Miłosz Motyka. Najgłośniejszą zmianą personalną jest awans Radosława Sikorskiego na wicepremiera przy zachowaniu teki szefa Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Nowymi ministrami zostali między innymi Marcin Kierwiński w M S W I A, Wojciech Balczun w aktywach państwowych oraz Jolanta Sobierańska-Grenda jako nowa minister zdrowia. Potwierdziły się ówczesne podejrzenia, że to Waldemar Żurek zastąpi Adama Bodnara na stanowisku ministra sprawiedliwości. Z posadami pożegnali się między innymi Izabela Leszczyna, Czesław Siekierski i Sławomir Nitras. Po oficjalnym ujawnieniu zmian w rządzie w sieci pojawiła się lawina komentarzy. Zmiany mają swoich przeciwników,
Rekonstrukcja rządu? Wygląda jak tuning na Allegro za pięćdziesiąt złotych. Trochę szpachli, trochę sprayu i gotowe. Tylko silnik dalej rzęzi, a hamulce puszczają przy każdej decyzji.
Rekonstrukcja oznacza nic innego jak dalszą destrukcję Polski. Jednych niekompetentnych zastąpili drudzy niekompetentni. Jeśli na konstytucyjnych ministrów powołuje się osoby, które stały się politycznymi memami, to znaczy, że urządza się kpinę z Polski.
Reanimacja, a nie rekonstrukcja i to nieudana. Próbują pudrować trupa. To najgorszy rząd w najnowszej historii Polski. Nic tego nie zmieni, skoro na jego czele stoi Tusk.
jak i zwolenników.
To wielka nadzieja na prawdziwe rozliczenia. Serdeczne gratulacje. Również wielkie gratulacje dla wicepremiera Radosława Sikorskiego. To symboliczny krok P D T. Brawo!
Pierwsze posiedzenie rządu w nowym składzie odbędzie się już w najbliższy piątek.